Cześć i witam w kolejnym odcinku małych bohaterów, takich sobie na razie nazywajmy, między innymi. Eee, po raz kolejny mamy mecz dwóch Polaków, proszę bardzo. Eee, Liga dalej Gold. Powtórzył nam się gracz elfów Gini, który poprzednio wygrał też na gracza ludzi. Eee, jest to gra, którą Gini zagrał po tym, jak zrobiliśmy replay review jednej z jego gier, więc zobaczymy, czy są jakieś poprawki w jego grze. Czyli mamy Gini i Dumpsy.
Twój budynek jest gotowy.
Zobaczymy, który lepiej sobie poradzi.
Twój budynek jest gotowy.
Widzimy, że elf już sobie szkoli Demon Huntera, gracz ludzi Arcymaga. Czyli jak na razie mamy taką troszeczkę meta grę.
Twój budynek jest gotowy.
Jeden i drugi zawodnik robi to, czego byśmy oczekiwali nawet po mocnych zawodnikach w tych dużo wyższych ligach. Bardzo mi się podoba już tutaj pierwsza rzecz. Zwróćcie uwagę na to, gdzie swojego pradrzewca wojny postawił Gini. Gdyby tutaj postawił swojego pradrzewca wojny Gini, wtedy miałby problem podejść tym drzewcem tu, żeby sklipować sobie potem obozowisko tutaj najemników. A dzięki temu, że drzewiec jest tu, później będzie miał bliżej, żeby przejść sobie tutaj i sklipować ten oto kamp. Oczywiście trzeba sobie zrobić więcej łuczniczek. E, tutaj widzę, że troszeczkę, troszeczkę nie wyszło, mm, nie wyszło klipowanie z archerką, ale na szczęście ona przeżyła, więc o tyle dobrze.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Dobrze, że Gini próbuje właśnie ćwiczyć sobie takie mechaniki elfickie, które są po prostu potrzebne. Najważniejsze, że łuczniczka żyje, a on próbuje progresować. Więc jak na razie jest dobrze. Z drugiej strony mamy Polaka Huma, który rozpocznie od czego?
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Już mam nadzieję, że nie robi tego kampa.
Twój budynek jest gotowy.
O, ho, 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 ho. Tak tego nie robimy. Tak tego nie robimy. Sposób, w jaki creepujemy to obozowisko, jest taki, że jeden z piechurów musi podejść do golema i go wyciągnąć tu. Dzięki temu obozowisko jest dużo łatwiejsze do skripowania. Dlatego, że ten golem wtedy nie rzuca swojego stun stuna, a ten mały golem nie rzuca slowów. Więc creepujecie to dużo szybciej i tracicie przy tym dużo mniej punktów życia na swoich jednostkach. Czyli pierwszy foot tak naprawdę idzie, zajmuje pozycję blisko kampa. Tak, tak, stoi. Zaznaczacie sobie pięciu chłopów, którzy zmienią się w milicjantów. W momencie mniej więcej jak będzie wychodził bohater. Pulujecie i podbiegacie i pulujecie do tyłu w ten punkt, gdzie pokazałem. I teraz tak. Czekacie, aż golem odbiegnie i zajmujecie się od razu biciem Priesta. Tak, widzicie, tak Piechur mówi, bicie Priesta jest jedną z najważniejszych rzeczy. Podchodzimy troszeczkę, minimalnie mikrujemy naszym e, Water Elementalem tak, żeby golem go zaczął bić. No i bijemy teraz golema.
Czyli tak naprawdę to, co musicie zrobić, to po prostu wiedzieć, do którego momentu Footman może podbiec, żeby jak najszybciej spolować kampa, nie dając się przy tym złapać. Możecie sobie postawić farmę. No i creepujecie tego kampa do końca tak naprawdę, tutaj z jednostkami. No i tyle. W momencie jak skripujecie tego kampa, tak naprawdę możecie jeszcze sobie obok pójść tego małego zielonego skripować, co chcecie. A więc w taki sposób właśnie creepujemy to obozowisko, tak jak było to zaprezentowane. Pierścień arcymaga jest przedmiotem, który otrzymał tutaj e, polski Hum. Jest teraz harasowanie od Giniego. Zobaczcie w ogóle model Demon Huntera. Są to, są to grafiki, można powiedzieć, Classic Plus robione przez Polaka Kenshina.
Jestem gotowa.
Jeżeli ktoś chce z nich skorzystać, to w razie czego na Discordzie jest kanał, na którym możecie sobie ściągnąć pakiecik z tymi grafikami i bez najmniejszego problemu sobie zainstalować. No, tutaj też widzicie chłopi, piechurzy też mają inny model, pozwolę wam się jeszcze przyjrzeć na model piechurów, proszę bardzo. Tak wyglądają piechurzy i będzie jeszcze wiele innych zremasterowanych
Jestem gotowa.
Twój budynek jest gotowy.
modeli przez właśnie Kenshina, więc jeżeli wam to się podoba, no to zapraszam, żebyście sobie ściągnęli. Eee, widzimy, że Gini harasuje swojego przeciwnika, który nie postawił wieżyczki, przez co teraz dostaje mocny łomot. Kiedy nie robimy wieżyczki jako Hum, to musimy zrobić dwie rzeczy. Albo zrobić, znaczy musimy zrobić konkretnie jedną rzecz, dobre T P.
Jestem gotowa.
E, zablokować bazę. Zablokować bazę. Jak nie robicie wieżyczki humem, to nie możecie mieć otwartej bazy. Nie możecie mieć otwartej bazy. Musicie ją zablokować albo zablokować w taki sposób, żeby było przejście tylko dla jednego bohatera. W taki sposób, że jak ustawicie tutaj jednostkę, to ta jednostka zablokuje przejście, bohater nie będzie mógł wejść. Więc trzeba tutaj sobie to w razie czego poprawić. Panie Dam. Dumpsey, Dumpsey. Jak zwał, tak zwał. E, widzimy dzięki temu, że dobrze było ustawione drzewo, dużo łatwiej jest teraz sobie sklipować tutaj kolejne obozowisko. Drzewo bardzo ładnie tym razem zbiera pełne obrażenia, więc tutaj Gini elegancko sklipował trzeci poziom, już jest na Demon Hunterze. Dostał przedmiot szaty maga, nie ma szału, nie ma szału, ale coś jest... Sekunda! Tutaj, jeżeli dobrze widzę, przegapiłem to, ale Gini ukradł pierścień arcymaga.
Ulepszenie.
Ojej, jej, jej.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Jeden i drugi gracz w tym momencie ma prawie identyczny M M R i jeden i drugi gracz jest w identycznej lidze, więc jak widzimy, Gini tutaj ewidentnie na razie radzi sobie dużo, dużo lepiej.
Twój budynek jest gotowy.
Ma trzy księżycowe studnie, cztery, tutaj jeszcze jedna.
Nasi wojownicy zaatakowali budynek jest gotowy.
Stawia się dom łowców, więc jego sytuacja makro wygląda wyśmienicie. Dostawia sobie jeszcze pradrzewca cudów, czyli sklep. E, pomarańczowy, e, pomarańczowy, <laughs> pomarańczowy to zaraz będzie w tym momencie. Pomarańczowy Hum sobie creepuje Kolejne zielone obozowisko, ale widzimy, że Gini prezentuje się dużo lepiej. Zobaczcie, w jakim czasie można sprogresować, kiedy zmieni się tylko kilka rzeczy w swoim gameplayu. Nie zdziwię się, jeżeli Gini z takim, z takim graniem, jak teraz nam prezentuje, niedługo awansuje na wyższą ligę. Z golda do platyny. Bo naprawdę to wygląda przyzwoicie. Tutaj, jeżeli chodzi o naszego rodaka grającego ludźmi, no jest kilka rzeczy, które trzeba sobie poprawić. Później powiem co. Bardzo ładny push od Giniego. Zabił jednego piechura, <laughs> czwarty poziom, już ma Demon Hunter. Naprawdę nie wiem, w jaki sposób teraz Polak grający ludźmi będzie chciał się wybronić. Nie postawił jeszcze wieżyczki. No jego sytuacja nie wygląda tutaj najlepiej.
Twój budynek jest gotowy.
Gini tutaj tym Demon Hunterem może naprawdę bardzo dużo zadać obrażeń. Demon Hunter wydaje się niemalże niezniszczalny w tym momencie. Zagrany Immolation, zagrany Mana Burn. Dlatego pasywka. O, Naga przysnęła. Naga Giniego przysnęła i nie atakowała przez jakiś czas. No i Polak grający ludźmi traci mnóstwo. dwadzieścia trzy popa versus dwadzieścia versus trzydzieści siedem już teraz. To jest, to jest stracona łuczniczka, ale Gini stara się mikrować. Zobaczcie, cofnął swojego łowcę demonów, żeby użyć mikstury odnowienia. No nie wygląda to dobrze. Jeszcze brakuje budynków technologicznych od gracza ludzi. No i Gini prawdopodobnie no dosłownie zmiażdży swojego przeciwnika. Jestem naprawdę zaskoczony, w jak bardzo szybki sposób on progresuje w tym jeden na jeden. Czy uda się uratować morską wiedźmę? Tak, Water Elementale są za wolne. Zobaczmy, co się dzieje w bazie. Gini na razie nie gra jeszcze te dwa. Postawił sobie dwa razy pradrzewca wiedzy,
Twój budynek jest gotowy.
czyli będą driady. Ale co teraz powinien tutaj zrobić gracz ludzi? No ewidentnie jak najszybciej, ale on nie ma drewna, on nie ma, jego makro nie żyje. Jego makro nie żyje. Makro gracza ludzi nie żyje. Dosłownie. Dosłownie tutaj nie ma czego zbierać. Gini prawdopodobnie, idąc z kolejnym atakiem, będzie w stanie zabić swojego przeciwnika. Wiecie, tutaj powinno być już tajemne sanktuarium stawiane. Tym bardziej cofnął bohatera, może chce zagrać takiego bohatera z tawerny, ale powinno być tajemne sanktuarium zagrane, żeby mieć jakichś priestów.
Twój budynek jest gotowy.
Oho, są driady.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Będzie bohater z tawerny, Naga. Tylko zobaczcie, jaki Gini jest też aktywny. A Gini cały czas coś robi. Cały czas. W porównaniu do jego przeciwnika. Cały czas coś robi.
To jest to, co procentuje w takich gierkach bardzo szybko. Bycie aktywnym. Jak nie wiecie, jak grać na niższych ligach i nie wiecie, co zrobić, to zawsze pójdźcie creepować. To jest złota rada, która działa bardzo często. Często ludzie się mnie właśnie pytają, pytam się, z jakiej jest, znaczy prosi o pomoc, bo mu coś nie idzie w grze, przegrywa dużo.
Badania zakończone.
Pytam się, jaka liga? I mówi silver, gold, platyna, brąz i zawsze mówię tę samą rzecz. Creepuj, creepuj i jeszcze raz creepuj i zobaczysz, że gry nagle zaczniesz wygrywać. I często jest tak, że te osoby później do mnie przychodzą i mówią, ty, faktycznie, miałeś rację. Zacząłem creepować i wygrywam dużo więcej niż wcześniej, bo to jest aktywność mapa na mapie.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Nie ma niczego gorszego, panie i panowie, niż stanie bez sensu w bazie. To jest najgorsza rzecz, jaką można zrobić i myślę, że to jest... O! Genie poluje na morską wiedźmę, ale dobra, odpalona mikstura niewrażliwości za miksturę niewrażliwości. Ucieknie D H? Ucieknie, ma buta. Więc to jest najgorsza rzecz, jaką możecie zrobić. To jest najgorsza rzecz, jaką możecie zrobić. W ogóle yy, warto też zwrócić uwagę na to, że Genie starały się harasować swoim łowcą demonów, a resztą bohaterem i jednostkami creepować. Więc tutaj też za to bardzo duży plus. Ja tutaj widzę, że Genie faktycznie próbuje grać yy, tak jak progamerzy to robią.
Ulepszenie gotowe.
Czyli właśnie creepowanie solo bohaterem, kiedy mamy Demon Huntera, który ma buta i do tego kostru teleportacji, zajmowanie swojego przeciwnika, wykorzystywanie tak bardzo drzewca, jak się tylko da.
Pięknych okolicznościach przyrody.
Naprawdę, bardzo miło mi się na to patrzy. Za chwilkę Genie zaatakuje i tak jak mówię, po prostu pójdzie i zabije swojego przeciwnika. No bardzo ładnie, bardzo ładnie. No gracz ludzi też widzimy, że chodzi na formacji. Formacja to jest, nie jest dobry sposób poruszania się na mapie. Kiedy mamy włączoną formację, wtedy nasze jednostki poruszają się na... Wszystkie jednostki, które mamy w grupie, poruszają się tempem jednostki, która...
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Oho, to jakiś strzelec. Która porusza się na wo- najwolniej. Więc formacji nigdy nie używajcie. Nie, naprawdę. Nie jestem w stanie wam podać... Oho, Driada zginie. Szkoda Driady, można było zmienić agro. Nie jestem w stanie wam podać sytuacji, w której w jeden na jeden granie formacji będzie poprawne.
Badania zakończone. Badania zakończone.
Wydaje mi się, że nie ma sytuacji, w której zagranie formacji będzie poprawne, albo będzie jedna dosłownie na tysiąc. Jedna na tysiąc. Dosłownie, nie, nie wiem. Więc unikajcie grania formacji. To jest, to jest straszne. To jest straszne. To jest też kolejny duży błąd.
Pięknych okolicznościach przyrody.
No i widzimy tutaj jeszcze jakiegoś niedźwiedzia jest w stanie zabić gracz ludzi, ale
Badania zakończone.
W tak pięknych okolicznościach przyrody.
Ale to się po prostu skończy teraz w tym momencie. Ginie Naga, giną, giną wszyscy strzelcy, chociaż tutaj ten jeden dezerter jakoś się trzyma przy życiu. Zresztą bardzo ładny dezerter, zobaczcie, wygląda przyzwoicie.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
No i właśnie. G G widzę. Przeciwnik nie wychodzi, pewnie jest w szoku, jakie bęcki dostał. Piąty poziom Demon Huntera, czwarty poziom prawie Nagi. Zobaczcie, Gini jeszcze robił sobie kopalnię złota, więc on był gotowy, przygotowywał się na dalszy etap gry.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
E, w takim razie, jako że przeciwnik jeszcze Giniego nie chce wyjść, możemy sobie szybciutko podsumować błędy, jakie przede wszystkim zrobił gracz ludzi. Źle sklipował obozowisko tutaj, źle. Pamiętajcie, tak jak wam pokazałem, żeby sklipować to obozowisko w poprawny sposób, musicie wyciągnąć tego golema.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
A tego golema jest bardzo łatwo wyciągnąć, tak jak pokazywałem. Po prostu piechurem i dzięki temu obozowisko jest sklipowane dużo, dużo szybciej.
Badania zakończone.
Kolejna sprawa, jaką tutaj zrobił źle, nie zablokował wejścia do swojej bazy. Nie zablokowanie wejścia do swojej bazy, kiedy nie mamy wieżyczki, to jest powiedzenie... Nie, to jest powieszenie tabliczki tutaj. Wyobraźcie sobie, że to jest tabliczka. Cześć, gramy ludźmi, mamy za dużo chłopów, zapraszamy zwinnego Demon Huntera, który nam pomoże pozbyć się nierobów.
Twój budynek jest gotowy.
Dosłownie, dosłownie. Pamiętajcie, jeżeli otwieracie swoją bazę, musi być wieżyczka. Musi być wieżyczka. Musi być. I tu nie ma dyskusji. Musi być wieżyczka. Nie ma dyskusji. Nie ma dyskusji. A ja wiem, że są ludzie, którzy na przykład byliby w lidze e, Silver albo Gold i by mi powiedzieli, otóż się mylisz. Tutaj jest dyskusja, ponieważ ci podam jedną w sytuacji na sto, kiedy zagranie tej wieżyczki będzie niepotrzebne. No tak, ale my tutaj chcemy się nauczyć grać Warcrafta, a nie, e, a nie wypisywać i tłumaczyć, w jakiej sytuacji raz na sto razy będzie niedobrze, będzie dobrze ominąć wieżyczkę. Jeżeli chcecie progresować, chcecie mieć stabilny styl gry i chcecie mieć stabilną grę, wieżyczka musi być zrobiona w pewnych sytuacjach. Czyli wtedy, kiedy macie otwartą bazę i chcecie wychodzić często na mapę, musicie mieć wieżyczkę, bo w przeciwnym razie to się skończy tak, jak skończyło w tej grze.